Firma Ł&K to znany i ceniony producent drzwi zewnętrznych i wewnętrznych. Ł&K proponuje bardzo szeroki asortyment wzorniczy i kolorystyczny oraz wiele rozwiązań technicznych. Nowością są termoizolacyjne drzwi zewnętrzne Termo, wypełnione warstwą ocieplającą.
Nasze drzwi termo zapewniają bardzo dobrą izolację cieplną dzięki wypełnieniu skrzydła poliuretanem o grubości 7 cm.
Wszystkie produkty Ł&K wytwarzane są w doskonale zorganizowanym zakładzie produkcyjnym w Łasku. Nowoczesny park maszynowy i wykwalifikowana załoga gwarantują zachowanie wysokich standardów jakościowych, co potwierdza również wdrożony i stosowany w przedsiębiorstwie system zarządzania jakością ISO 9001. Drzwi termo zbudowane są na bazie kształtowników PCV systemu KBE. Okładziny skrzydła wykonywane są z laminatów HPL pokrytych foliami PCV Renolit. Przeprowadzone badania wykazały, że współczynnik przenikania ciepła dla całych drzwi termo nie przekracza wartości 0,85, a dla drzwi pełnych jest to nawet 0,65. Pełny katalog drzwi marki Ł&K znajdziecie Państwo na stronie internetowej www.lik.pl. Zapraszamy!